W Instytucie Badań Edukacyjnych przygotowujemy w tej chwili propozycje zmian w systemie oświaty i opowiadałam o tym, jak te prace wyglądają, dlaczego akurat teraz nad tym pracujemy, czyli jakie są powody i konieczności, które wpływają na to, że te zmiany są po prostu potrzebne. Opowiadałam o tym, co, co planujemy, na jakim jesteśmy etapie i w jakich obszarach tych zmian chcielibyśmy dokonać, a także o tym, jak to wszystko łączy się z tematem tej wspaniałej konferencji, czyli z tematem mikropoświadczeń. Fakt, że w zmianach w systemie edukacji chcielibyśmy bardzo mocno podkreślić sprawczość uczniów, ich kompetencje i to, żeby nauczyli się wykorzystywać wiedzę w praktyce, brali odpowiedzialność za swoje działania, chętnie te działania podejmowali. I mikropoświadczenia są doskonałym narzędziem, które łączą te elementy i właśnie mogą pomóc młodym ludziom kształtować te umiejętności, ale też nagradzać je za te umiejętności. Bardzo zainspirowało mnie to, o czym opowiadała doktor Papuda-Dolińska, czyli jak mikropoświadczenia wykorzystali, projekt wykorzystał w projekcie rozwoju kompetencji nauczycieli, ponieważ w ramach przygotowania reformy oświaty mamy bardzo mocny ten komponent wdrażania reformy, przygotowania nauczycieli do wdrażania, to tutaj też, mimo że początkowo o tym nie myśleliśmy, to widzę teraz możliwość właśnie znowu połączenia tych elementów i wykorzystania mikropoświadczeń także na tym na w tym elemencie, czyli nie tylko w kontekście edukacji, znaczy w kontekście uczniów i rozwijania ich kompetencji, ale też w kontekście przygotowania nauczycieli do realizacji tych zadań. Wydaje się, że mikropoświadczenia na przykładzie projektu, o którym mówiła doktor Papuda-Dolińska, te mikropoświadczenia są super narzędziem też w tym obszarze.